Życie jak bajka, se lecę w klapkach Nike'a Podrij, palimy blanta, nad basenem unosi się dym. Wjechała rajka, odpoczywam, więc nie dzwoń narka. Rano znów będę usuwał relacje z Instagramka. Życie jak bajka, se lecę w klapkach Nike'a Podrij, palimy blanta, nad basenem unosi się dym. Wjechała rajka, odpoczywam, więc nie dzwoń narka. Rano znów będę usuwał relacje z Instagramka. Życie jak bajka, se lecę w klapkach Nike'a Podrij, palimy blanta, nad basenem unosi się dym. Wjechała rajka, odpoczywam, więc nie dzwoń narka. Rano znów będę usuwał relacje z Instagramka.
Wiesz, nie musimy się znać, żebyś przyszła do mnie w nocy i zmieniła mój świat. Rano znowu mnie zaskoczysz, jakie oczy dziś masz. Przy niej stanął mi czas, jakbym zajarał się hasz. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Pięć influencerek w łóżku, już nie czuję się sam. Nie chcę iść już do lodówki po drugą butlę i gram. Pozdrawiam wszystkie kurwy, dzisiaj wybaczam wam. Ona zna czarną magię, bo patrzy w obiektyw. siedem trzy cztery kolektyw, nie pomyl z sektą, chociaż jest trochę selekcji. A ona jest sexy, spojrzała, wyciągnąłem parę lekcji. Chociaż nie byłem z nią w szkole wcale, ale mogę ściągać od niej w sensie spodnie stale dla nią. W sumie to pojebane i jej twarzy. Jebać cycki, wolę z twarzy. Jebać dupę, wolę z twarzy. Pokażę ci to, o czym marzysz. Chcę malować obrazy na niebie, cię pośle i żadne zakazy wyjarać. Tak gramy, jaramy, aż wyjdą nam gały, co na to poradzi. Leżymy nad morzem i nadajemy na tych samych falach. Nie walczymy na galach. Wolę polegać na moich ziomalach i fanach, niż na nich zarabiać. Jak jesteś ziomalem, zrobisz coś bezinteresownie dla brata. Pamiętaj, dobro zawsze wraca. Nie pytaj o procent i weź jej nie macaj, ona się nie zgadza. Lepiej uważaj, gdzie chodzisz i za którą latasz. Podetnie ci skrzydła i papa i gleba. Taki już los, poszła baba się jebać. Wszystkie pięć dziewczyn weź Boże do nieba. Nie chcę, żeby piekła mi chleba. Nie chcę więcej upojenia, bo chcę was pamiętać, mieć piękne wspomnienia. Wiesz, nie musimy się znać, żebyś przyszła do mnie w nocy i zmieniła mój świat. Rano znowu mnie zaskoczysz, jakie oczy dziś masz. Przy niej stanął mi czas, jakbym zajarał se hasz. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Pięć influencerek w łóżku, już nie czuję się sam. Nie chcę iść już do lodówki po drugą butlę i gram. Pozdrawiam wszystkie kurwy, dzisiaj wybaczam wam. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Pięć influencerek w łóżku, już nie czuję się sam.